Stal Stalowa Wola.
Emilia Twardowska będzie odpowiadać teraz na to podwyższenie poprzeczki przez Katarzynę Kokot.
Miejsce drugie, wicemistrzostwo Polski Rafał Dziewiecki, A Z S A W F Wrocław, trzydzieści cztery czterdzieści sześć personal best.
Kasia będzie jeszcze mieć ostatnią szansę, żeby w ogóle przetrwać w tym konkursie i jeszcze mieć jakiekolwiek marzenia o złocie.
A mistrzem Polski z rekordem kraju Jakub Szarapo, M K S Most Wrocław, trzydzieści cztery zero siedem.
Emilia Twardowska.
Najlepszy w tym roku wynik na liście wśród Gratulacje, brawo!
Metr siedemdziesiąt sześć! Za pierwszym razem! Tak jak wydawało się, że początek tego konkursu niepewny w wykonaniu słupszczanki, to później zdaje się, jakby złapała flow.
Najlepsi biegacze na trzysta metrów w Polsce U osiemnaście w sezonie halowym. Gratulujemy, dziękujemy.
Jakby już wiedziała, co należy robić, jaki rozbieg przygotować i jak wyczuć tę poprzeczkę.
To może dać już jej złoto, rok temu jeden siedemdziesiąt siedem. Taka wysokość dawała złoty medal. Dwa lata temu jeden siedemdziesiąt cztery, zatem to już lepszy wynik niż Aleksandry Jankowskiej w Toruniu dwa lata temu.